Witajcie, z tej strony Nency. Pewnie zauważyliście, że w moich najnowszych filmach dość mocno podskoczyła jakość rejestrowanego głosu. A to za sprawą mikrofonu pojemnościowego Trust GXT 256 Exxo. Jest to mikrofon o charakterystyce kardioidalnej, dedykowany do nagrywania podcastów, vlogów, podkładania głosu, nagrywania utworów muzycznych lub streamingu. Jego ważną cechą jest również możliwość odsłuchu w czasie rzeczywistym, co pozwala na bieżąco kontrolować nagranie bez żadnych opóźnień. Jeśli jesteście ciekawi, co potrafi ten sprzęt i czy jestem z niego zadowolona, zapraszam do obejrzenia recenzji. Mikrofon przychodzi do nas w dość dużym i ciężkim pudełku. Zachowany jest w szarej kolorystyce z jednym czerwonym bokiem, jak inne produkty od firmy Trust. Możemy na nim przeczytać najważniejsze cechy oraz parametry mikrofonu, takie jak kardioidalna charakterystyka, port do monitorowania nagrania oraz design wprost ze studiów nagraniowych. Z tyłu możemy zobaczyć, jak Exxo prezentuje się w pełnej okazałości, wraz z opisem wszystkich elementów. Mamy też czytelną tabelkę ze specyfikacjami. Po odbezpieczeniu plomb możemy wyciągnąć właściwe pudełko z zewnętrznej okładki. Jest czarne i jeśli się przyjrzymy, to pod światło zauważymy na nim rysunek przedstawiający produkt. Bardzo lubię taką dbałość o szczegóły. Karton otwieramy do góry i wita nas styropianowe wypełnienie. A pod nim informacje na temat gwarancji, naklejka z logiem GXT oraz krótka, aczkolwiek ładna i kolorowa instrukcja wyjaśniająca, jak zmontować oraz używać nasz nowo zakupiony mikrofon. I wreszcie możemy przejść do samego sprzętu. W zestawie otrzymujemy wszystkie elementy potrzebne do złożenia mikrofonu. W ich skład wchodzi koszyk antywstrząsowy wraz z dwoma zapasowymi gumkami, popfiltr zakładany od góry, Kabel USB typu B do podłączenia z komputerem o długości 1,8 metra. Podstawa do postawienia na biurko posiada filcowe wykończenie zabezpieczające blat biurka przed zarysowaniami. Uchwyt do zamocowania podstawy oraz oczywiście sam mikrofon. Muszę przyznać, że zestaw prezentuje się bardzo okazale. Przejdźmy teraz do złożenia zestawu. Montaż mikrofonu jest bardzo prosty. Wystarczy do podstawy przykręcić uchwyt, następnie zamontować koszyk oraz umieścić mikrofon w samym koszyku, przykręcając go pierścieniem na dole. Opcjonalnie również możemy założyć pop filtr. Podpinamy kabel USB i mikrofon jest gotowy do nagrywania naszego głosu. Mikrofon na biurku naprawdę ładnie się prezentuje i jest ciekawym elementem stanowiska. Jeśli posiadacie zbyt mało miejsca lub nie macie możliwości zamontowania statywu typu ramię do waszego biurka, to mikrofon na stopce będzie dla Was idealną opcją. Wszystkie elementy zestawu, oprócz plastikowego pokrętła, zostały wykonane z metalu, więc całość jest masywna i waży niecałe 2 kg. Koszyk antywibracyjny skutecznie niweluje wstrząsy i uderzenia w biurko lub podstawę zestawu. Wyposażony jest w standardowy gwint 5/8 cala oraz piankową podkładkę, która zapobiega porysowaniu mikrofonu podczas montażu.
Najlepiej jednak prezentuje się sam mikrofon. Jego obudowa została wykonana w całości z metalu polakierowanego na czarny kolor. Górna siatka posiada srebrne wykończenie. Można przejrzeć się w chromowanych pierścieniach. Na uwagę zasługują dwa potencjometry. Obracają się bardzo płynnie i miękko. Pierwszy z nich pozwala na ustawienie czułości mikrofonu. Gdy go wciśniemy, możemy zmieniać tryby podświetlenia. Kolejny reguluje, jak głośny ma być odsłuch w czasie rzeczywistym, ze złącza mini jack 3,5 mm, który jest zaraz pod nim. Posiada złote wykończenie i ładnie wpasowuje się w całą konstrukcję. Nad pokrętłami znajduje się również czerwona dioda na przycisku, którym możemy szybko wyciszyć sygnał. Gdy mikrofon jest aktywny, dioda świeci ciągłym czerwonym światłem. Natomiast gdy sygnał jest wyciszony, zaczyna migać. Po przeciwnej stronie ujrzymy małe, dyskretne logo Trust GXT. Dół to standardowy w tego typu mikrofonach gwint 5/8 cala, co pozwala zamontować go w większości dedykowanych stojakach i ramieniach. Na spodzie znajduje się wejście na kabel USB typu B do podłączenia mikrofonu. Za pomocą pokrętła można wyregulować pochylenie mikrofonu. Na pudełku i informacjach prasowych można przeczytać, że Trust Exxo wyposażony jest w podświetlenie RGB. Ja bym tego tak nie nazwała, bo możemy wybrać tu tylko z 7 predefiniowanych efektów. Możemy ustawić kolor czerwony, niebieski, zielony, fioletowy, limonkowy oraz efekt, który zmienia kolory płynnie. I to tyle. Szkoda, że nie możemy sami spersonalizować koloru i efektów za pomocą np. dedykowanego oprogramowania. W dodatku dołączony w zestawie pop filtr skutecznie zakrywa podświetlaną część mikrofonu i odbiera to cały efekt. Jednak tak stonowany i surowy produkt w pozytywnym tego słowa znaczeniu nie potrzebuje żadnego podświetlenia. Najlepiej prezentuje się, gdy efekty iluminacji zostają wyłączone.
Teraz przejdźmy do najważniejszego. Jakość dźwięku nagrywanego przez ten mikrofon. Byłam bardzo pozytywnie zaskoczona, jakie możliwości daje tej klasy mikrofon pojemnościowy. Nagrania dużo zyskały na głębi w porównaniu do kwadratowego mikrofonu, którym wcześniej nagrywałam. Dzięki Trust Exxo głos stał się o wiele bardziej barwny, zyskał radiowy charakter, doceniłam również wręcz zerowy poziom szumów generowanych przez ten przetwornik. Nie musiałam już odszumiać nagrań w postprodukcji przed umieszczeniem ich w filmie. Mikrofon posiada charakterystykę kardioidalną, więc najlepiej zbiera dźwięk, mówiąc do niego na wprost. Dzięki temu na nagraniu słychać nas, a nie otoczenie. Dobrze sprawdza się również koszyk antywstrząsowy dołączony w zestawie oraz popfiltr, który skutecznie eliminuje dźwięk z półgłosek wybuchowych. Bardzo przydatna okazała się również opcja nasłuchu w czasie rzeczywistym. Dzięki temu mogłam na bieżąco monitorować, czy nagranie przebiega prawidłowo. Dzięki zastosowaniu interfejsu USB, nieważne czy podłączamy Trust Exxo do wysokiej klasy komputera, czy do laptopa z niskiej półki, nagrany dźwięk zawsze będzie wysokiej jakości. Podsumowując, Trust GXT 256 to bardzo ciekawy zestaw mikrofonów wraz z akcesoriami. Bez wahania mogę go polecić każdemu, kto pracuje z wykorzystaniem własnych strun głosowych. Za bardzo dobrą jakość nagrań, wykonanie, atrakcyjny, stonowany design. Podczas całej recenzji głos został nagrany za pomocą tego mikrofonu, więc sami możecie ocenić jakość nagrań, jakie sobą reprezentuje. To wszystko na dziś. Do zobaczenia w kolejnych filmach.